Zarówno wnętrze, jak i zewnętrze baszty są, prace są zakończone. Remont wnętrza dobiegł końca, przypomnę, była to inwestycja, która kosztowała budżet miasta milion czterysta tysięcy złotych, pięćset tysięcy mieliśmy dofinansowanie z Ministerstwa Kultury i udało się ten remont całego środka sprawnie przeprowadzić.
Odbiory prac miały miejsce już jakiś czas temu, jednak okazało się, że trzeba nanieść drobne poprawki.
Poprawek wymagały elementy drewniane w środku, to malowanie, to, to zabezpieczenie tych elementów drewnianych nie do końca spełniło swoją funkcję, wyszły jakieś przebarwienia, trzeba było to wykonać ponownie. Teraz całe prace są zakończone.
A zabytek wymaga jeszcze aranżacji wnętrza, które ma być gotowe na sezon. Ale jak już wiadomo, będzie on przekazany do Kołobrzeskiego Instytutu Kultury i Promocji. Jakie ma on plany względem budynku, dowiemy się już wkrótce. Pierwotnie mówiono o stworzeniu w tym miejscu laboratorium historii. Do tematu wrócimy.